Dzień dobry, witajcie. Coś niesamowitego. 2 stycznia. Pogoda wiosenna, około 7 stopni na plusie. I pszczoły robią pierwszy oblot w tym roku. Jak żyję <laughs> już dosyć długo, to nie widziałem jeszcze takich cyrków, żeby w styczniu pszczoły latały. Zerknijcie. Nie jest to nie wiadomo jaki wielki oblot, ale pracują. I w niektórych ulach również. Tutaj widzicie pszczółki, które nie przetrzymały jednak zimy. Zostały wyniesione przez robotnice. W tym ulu natomiast coś się dzieje. W następnym też ruch. Tutaj również. A przypominam, że mamy 2 stycznia. Wiosna w styczniu. Jeszcze zerknijmy, czy w któryś jeszcze urzędują. Chyba tutaj już nie widzę. Tamte ule są na brzegu. O, tutaj jest jeszcze na brzegu, więc słońce ładnie operuje. Uda się zaglądać do środka. Może tak z bezpieczniejszej odległości, żebyśmy się nie narażali na pogryzienie. Lubię pszczoły, ale nie lubię, jak mnie gryzą. Więc się może wycofam. Tutaj już chyba nic. Tu już do końca nic. O, tu jeszcze coś się kręci. Takie pytanie do Was. Chcielibyście zobaczyć taki mini poradnik w tym roku? Jak zacząć z pszczołami? Tak od początku, od nabycia pszczół, poprzez gospodarkę. Jak to wygląda praca z pszczołami i opieka nad nimi. I potem może się uda miód wziąć z tego roju, który będzie nowy.
Jakby was takie coś interesowało, dajcie znać w komentarzach. A kto wie, może w tym temacie coś więcej wam pokażę. Pszczółki się trochę niepokoją, bo tutaj przy wlotce się kręcimy, więc one takie troszkę poddenerwowane, zwłaszcza ta, co ją widzicie. O, tu koleżanka postanowiła przysiąść na chwilę na mnie. Zmęczyła się chyba. Dobra, czas na mnie, bo już zbyt blisko podlatują. Jeszcze jedno, pszczoły bardzo nie lubią czarnego koloru. Kojarzy im się to z zamierzchłych czasów z niedźwiedziem, który atakował i zabierał miód. Czarny nos jest u niedźwiedzia i one to tak kojarzą, czarny kolor jako napastnika. Więc ja też nie chcę się zbyt blisko zbliżać do wylotek, bo mogę zostać potraktowany jak ten przysłowiowy niedźwiedź, czyli ten najmniej przyjemny sposób, jeśli chodzi o pszczoły. Dlatego postaram się z takiej bezpiecznej odległości wam kręcić co i jak. Spróbuję tutaj zainstalować kamerę przed wlotką, ale ona też jest cała czarna i mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać w żaden sposób. Jeszcze przed chwilą było słońce. Zza chmurek tak się ładnie przebijało, więc pszczoły były dużo żywsze. Teraz się nagle oziębiło i one już są takie przytłumione troszeczkę. To jest generalnie jeszcze chłodno dla nich. Dla tych, co nie w temacie, pszczoły na wiosnę robią tak zwany pierwszy oblot i one czyszczą wtedy ul z wszystkich pszczółek, które padły, z wszystkich odchodów, które się załatwiały w trakcie zimy. One czyszczą ul i tutaj, co widzicie, to jest właśnie efekt tego czyszczenia. Ale żeby ten oblot był w styczniu, to ja w życiu nie widziałem. No, dziwnie się ten rok zaczął, 2022. Miejmy nadzieję, że dalej nie będzie gorzej. Dobra, kochani, ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Wszystkiego najlepszego w nowym roku życzę wam, waszym rodzinom i sobie. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby się wypowiedzieć w komentarzach, czy chcielibyście taką serię zobaczyć z pszczołami, jak to wygląda hodowla, jak wygląda opieka nad nimi. Tak krótki poradnik od A do Z, jeśli chodzi o hodowlę pszczół. Czyli od nabycia, poprzez jaki sprzęt pasieczny, jak to po kolei wygląda, jak się opiekować pszczołami. Może akurat komuś się to przyda, ktoś może się zainteresuje pszczołami, będzie sobie hodował.
Dajcie znać co i jak. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!